Cześć, siemaneczko, widzę, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Bracia Rolnicy, z nami jest Hubercik.
Siema.
No i w dzisiejszym odcinku kultywowania i sianie jednego pola. A mianowicie pola numer
4, 7, 4, 8.
4748. Ponieważ co?
Trawka.
Traf.
Ziółko.
<laughs> Potrzebujemy trochę skosić.
Trochę.
Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że mam trochę za głośną maszynę mimo wszystko.
Tam, wydaje ci się.
No na 60% dałem. No powiem ci, nie wiem, czy dobry pomysł był New Hollanda brać pod Grubera, a Landiniego pod siewnik.
No. Czemu niby zły pomysł?
Tu górka taka dojebana jest? Co jest?
No.
Ale to pole 30 jest na górce. Ja pierdzielę. Dobra, linię sobie odpalę. Ale ogólnie pracownika tutaj dam sobie, z tego względu, że muszę zasiać. No, a później najwyżej maszynę zmienię na te lepsze. Znaczy na bardziej dopasowane do siebie. A może tak bym to powiedział.
Już puściłeś pracownika?
Jeszcze. Ładnie mu to obrabiam, żeby później jakiś głupot nie walnął. Wolę dmuchać na zimno, nie? Jak widzicie, przez 3 odcinki praktycznie cały czas w sierpniu jesteśmy. No ale niestety
Trzeba.
wszystko chcemy w sierpniu zrobić. Więc tak pół na pół jesteśmy w domu, później do pracy.
Nie no, mimo wszystko New Holland nie jest jakiś super mocny.
Nie narzekaj.
Do dupy podczepiłeś maszynę, bo New Hollandem mogłem siać.
Sobie przeczep.
Teraz to już człowiek puszczam pracownika i lata. Dobra, niech się zapierdziela. A ja wsiadam do Landiniego. Siewnik. Puszczam i jadę. No czemu nie mam GPS? Control End, to chyba to było. O. Jeszcze tą szerokość siewnika by się wykryło, co? Czym to było? Alt S, nie, Ctrl S, tak jest. Dobra. No i teraz to można.
Nie można.
Jak to? Panie Jacku. Będzie to chodzić. No ciekawe, ile nam tutaj trawy poleci.
No.
Niby mała uprawa, ale duże zapotrzebowanie. <laughs> To krowy, to owce. No i co, widzowie, zdecydowaliśmy, że będą zakupki po przelewie z naszych cudownych jakże zbiorów. No bo krówki będą, tak.
Zakupy.
Zakupki. Ty, co ty odwalasz? Maniak.
Tu. Dobra.
Czekaj, radyjko se włączę w masojku. Będzie dudnić. Ale CB Radio wyłączę jak coś.
Nie no, byczku, gdzie?
Wyłączam CB Radio. Jestem nieosiągalny.
Nie. Nie wyłączaj CB Radio.
Pisz SMS-y na telefonie albo dzwoń telefonem.
Nie, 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 nie. To lepiej sobie włącz w słuchawkach. Alt X, dobra. Nie no, znowu się nie włączył siewnik, Boże. Ta gra jest po prostu cudownie upośledzona. My mamy dwa nabytki, nieprawdaż? Do zakupu. Rozrzutnik.
Tak jest.
No nie, no nie, no włącz to sobie radio, człowiek.
Włączone.
Tak. Widzę.
Przycina. Rozłączam CB Radio.
No nie próbuj nawet.
<laughs>
To i tak dobrze, że zmienione masz to CB radio, bo ostatnio jak było, to dramat był. Herczało, strzeszczało, buczało. Już 9. minuta odcinka jest. Ujujujuju. A robót dzisiaj mamy. Trochę.
Trochę.
Nie no, do CB Radio to ci zaraz strzelę. Weź se odpal, nie wiem, YouTube'a na telefonie, a
Nie. Pierdolisz.
nie kurna będziesz z głośnikiem jeździł w traktorze.
Jakim kurwa głośnikiem, ty? Przecież ja mam radyjko, kurwa, dojebany mam subwoofer w radyjku.
Ja ci dam, człowieku. Będziesz z tobą gadać, że mogę.
Ale robota milsza. <laughs> Mi się to podoba.
Chwilowo jestem nieosiągalny.
<laughs>
<laughs> Jestem w polu, nie ma mnie.
Jak to ci nie ma?
Nie ma mnie, jestem...
Ty to pole 49 też bierzemy? W sensie tą łąkę?
Nie wiem.
Czy wypożyczamy ją? Na dzierżawę bierzemy ją na chwilę.
Też.
Żeby tylko trawę zebrać. Ja bym ją w sumie wziął na dzierżawę na chwilę. I tyle. Zebrał to, co chcemy. Albo nawet to pole numer 20 też wziąć w dzierżawę z 49. To spróbujmy sąsiadowi posiać trochę tej trawy.
Nie!
Jak to nie?
Nie popierdoliło cię!
We tam cichaj.
Dobra.
Człowieku. Nie możesz sobie słuchawek założyć. Musi napierdzielać muzą.
Bo się napierdala!
Na wsi, kurna. Widać, że ze wsi. Nie no. Odkleja mu się, odkleja. Dobra, zamienimy się maszynami. Ty sobie trochę tu posiejesz. No nie, no człowieku, weź to radio wyłącz.
A wyłączę sobie radio, pasuje?
Nie.
Dobra, żegnam.
Dawaj Masaja.
Spierdalaj z drogi, nie widzisz, że jadę!
Co się tak drzesz, idioto? Ogarnij się. Dawaj Masaja.
Kurwa!
Dawaj Masaja.
Żeś mi kurwa zabawę popsuł, spierdalaj.
Zaraz wmontuję w Landini mi to się skończy, kurwa. Jezu, teraz w Landini. Dobra, biorę telefon i z telefonu będę puszczać.
Ło ty.
<laughs>
Ja chcę zachować ciągłość komunikacji na tych odcinkach, a nie...
No to wpierdol z radyjko. Widzowie posłuchają.
Ta i prawa autorskie mi wypierdzieli.
Ale bez praw autorskich. <laughs> Kurwa, za sztywny jesteś, kolego.
Ja?
Tak.
Może coś ogarnę w przyszłości, no ale nie teraz na pewno. Ta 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 ten tan ti na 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 na. Arab techno.
Pierdala, kurwa, z tego głośnika z telefonu, ja pierdolę. Chuj. Dawaj Masaja, kurwa. <laughs>
<laughs> Nie no, trzeba.
Włącz radyjko, nie pierdol. Musi napierdalać basem.
A ciekawe, czy w ogóle utwory z farminga mają prawa autorskie na YouTubie.
Nie, chyba nie. Bo tam ogólnie normalne radio leci, taka ciekawostka. Nawet polskie było chyba w 19, z tego co pamiętam.
Czy mógłbyś sobie doinstalować?
Możesz sobie doinstalować normalnie utwory radio polskie.
No. Kurna, jak ja bym utwory zrobił. <laughs> Ten ciągnik hulał. <laughs>
Kurwa, już kula ten masek.
Ale co to dwa głośniki są tylko?
Ale jakbyś zobaczył w środku... O! Kurwa, tyle kombinowane było, że ja pierdolę.
Ale to pamiętam, że w Ursusie odwalało ci. Ursus już miał, powiedzmy, problemy.
Zaraz na New Hollanda przysiądę, to tam też są dojebane głośniki. <laughs>
Człowieku, powiem ci tyle. Masz
No mówię ci, kurwa.
Nie no. Do bicia jesteś, tyle ci powiem. Oj, Masej ma problem pod górkę? Tłoż to niemożliwe.
No ale co? Trzeba wymienić. <laughs> Ajajajaj, karamba, masakra. Dobra, ostatni pasek, tu 14, 15. O, już 17 minuta praktycznie odcinka jest. Pierdzielony. Człowiek ze wsi wyjdzie, ale wieś człowieka nigdy. Co my mamy do roboty jeszcze? Jakie pole? Czwórka?
Tak jest, panie kapralu!
30. Nie no, weź no normalnie już mów, bo ci się odkleja. 31 jest zrobiona. Czwórka. Teraz została tylko. O kurna, co to? Czujnik się jakiś zaciął w GPS-ie, że mi podnosi. Tararararararara. O, New Holland to pierdzielony. Szybę uchylił. No ale może uda się znaleźć jakieś utwory, żeby można było słuchać w trakcie jazdy. Dobra, czyli co, wszystkie pola? Pod górkę. <laughs> Pierdzielony.
Przecież się mijaka zajebałem, skurwysyn.
Kurna. Jasiu pierdzielony chodził. Ludzi w nerwie. Ej, bez kitu wszystkie pola są?
No jak?
Cyk, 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 wzrost.
A no kurwa,
Dobra. Jest, jest. Czwórka jeszcze jest do łoboty. Ty, 48 i 47 nie jest zasiana. Dobrze. O, ty debilu. Dać małpie traktor.
Chciałem 48 i 47, co ty pierdolisz?
Ale nie jest cała.
Cała!
Nie.
A! Trójkącik.
Trójkącik. A najważniejsze zostało. No właśnie. I cyk po polu sąsiada, póki nie widzi. Ech, robotnik, robotnik. Niech ci będzie robotnik. Ej! Chcesz pogiąć wszystko? Dobra, jeszcze tu zostaje, nie wiem, z dwa przejazdy może. Jakże pięknej trawki. Siewy są. Nie gadaj, że tu nie załapało, no ja pierdzielę. Dobra, to co? Tu będzie siany łowiec. Dawaj New Holland. Jadysz.
Ja pierdziola. Dobra, to by było na tyle. W następnym odcineczku siewy. Siewy owsa. No to co? Dzięki, dzięki wielkie, trzymajcie się, no i siema.